Akcja Mikołaj!
Dołącz do nas.
Dobra, super,
Wiesz, o co chodzi.
Sama organizacja trwa bardzo długo, bo to jest bardzo duża akcja związana jeszcze z organizacją całego koncertu charytatywnego, więc przygotowania trwały już od miesięcy.
Z koncertu zbieraliśmy ponad 10 tysięcy złotych, które przeznaczyliśmy na zakup słodyczy i innych produktów żywieniowych dla dzieci potrzebujących, a także dla seniorów drugi rok z rzędu.
Wszyscy uczniowie, wszystkie profesorki i cała nasza szkoła właściwie pracuje na sukces dzisiejszej akcji.
Ponad 350 osób będzie obdarowanych, 300 dzieci i około 50 seniorów. Dzisiaj właśnie całą szkołą podzieleni na grupy, przebrani właśnie będziemy odwiedzać te osoby w domu.
To, jak wielka radość rodzi się w domu, do którego wchodzimy, jest nie do opisania i właśnie dlatego naprawdę warto wyruszyć, przebrać się, zrobić coś wspaniałego dla tych dzieciaków, ale też dla starszych, bo ten klimat świąteczny, ten klimat radości, którą wnosimy do domu, jest dla nich czymś bardzo wyjątkowym, na co czekają cały rok. No nawet sami pomyślmy, co by było, jakby w naszym domu nagle pojawił się tabun takich pięknie przebranych ludzi, którzy chcą nam dać prezenty i w ogóle, no to każdy by się tak bardzo, bardzo ucieszył. No i tak właśnie jest też tam. Radość jest nie do opisania, bo rzeczywiście jesteśmy tam wszyscy razem, śpiewamy, cieszymy się, żartujemy i naprawdę rodzi się taka piękna miłość i taka też rodzina tych prezentów.